30 lat temu Szwecja zniknęła pod białym puchem. Nie, nie, to nie była zwykła zima, to był żywioł, który sparaliżował cały kraj, mrożąc krew w żyłach. Zaspy, które miały po kilka metrów, odcinały od świata miasta i wioski, a o tym już teraz więcej będzie Państwu opowiadał niezawodny Jan Janczy. Cześć, Janku.
Dzień dobry, cześć.
Cześć, Śnieżny Janku.
Myślałem, że powiesz 16 minut po 9:30.
No właśnie, też tak i tak się mnie zmroziło.
To jest, <laughs> no właśnie, ale to jest bardzo dobry sposób taki alternatywny trochę na podawanie czasu, prawda?
Nomen omen.
16 minut.
Minut po 9:30, tak. Czyli 9:46. Ale mamy 9:17. Tak,
To wprowadziłeś teraz zamieszanie.
czyli 13 minut do 9:30.
<laughs> Dokładnie tak.
<laughs> Tak, ale faktycznie 30, skoro tych 30 się trzymamy, 30 lat temu, prawie dokładnie, bo 17 listopada 95 roku te wydarzenia, o których mówicie, miały miejsce. No w Polsce mieliśmy wielką wodę w roku 97. W Szwecji też była wielka woda, ale w innym stanie skupienia i to była właśnie ta wielka, wielka śnieżyca, przede wszystkim w południowej Szwecji i zachodniej, właściwie bardziej w zachodniej nawet niż w południowej, a powiedzmy centralnie południowej. I w historii najnowszej Szwecji faktycznie czegoś takiego w tamtym czasie nie było, ale mało tego nie było nawet do tej pory, bo wiele z tych rekordów, które padły wtedy, nie zostały pobite aż do dzisiaj. No, trzeba zacząć od tego, że w ogóle śnieg się w Szwecji zdarza, prawda? No, nie jest taki często widziany, <laughs> ale jednak się zdarza, nawet w listopadzie i nawet w tej części kraju. Ale na ogół to są opady, no takie wiecie, trochę jak w Polsce, to znaczy spadnie homeopatyczne, spadnie następnego dnia góra, 2 dni później już jest to jedynie wspomnienie. No natomiast ten listopad roku 95, który do historii przeszedł jako śnieżyca listopadowa, czyli już to coś nam mówi, był absolutnie, absolutnie wyjątkowy. To była zamieć, która nadeszła nad kraj z nad Morza Północnego. Utrzymywała się przez parę dni, więc właściwie można powiedzieć nic wielkiego. Natomiast było to na tyle skuteczne, że odcięło tę część kraju od cywilizacji i od życia jakiegokolwiek na dobrych parę dni. No dość powiedzieć, że tydzień zajęło doprowadzenie do jakiej takiej używalności i połączeń kolejowych, lotniczych, bo lotniska oczywiście nie działały. O transporcie takim kołowym to już nawet nie będę mówił. To był piątek, 17 listopada. I znalazłem, bo tak sobie myślę, że fajnie jest rzucić się w archiwa, taką małą rzecz. To jest prawdopodobnie jeden z pierwszych serwisów informacyjnych, które w ogóle informowały o tym wczesnym popołudniem, że pada. To znaczy, że pada to wszyscy widzieli, ale że pada tak, że to się nie zapowiada zbyt dobrze. Jego nie będę tłumaczył tak.
Optymistycznie. Mhm.
Jego nie będę tłumaczył tam, to jest krótki dźwięk z małym dżinglem, tam padnie jedno słowo, które jest, jak to się mówi, transparentne i myślę, że to nam o tej całej sytuacji powie wszystko.
Ja, god morgon, här är Västekot med en förlängd nyhetssändning. Det råder ett katastrofliknande tillstånd i ovädret och så gott som inga transporter fungerar.
Tak, to było to jedyne słowo, które zrozumieliśmy.
Katastrofläge, czyli sytuacja <laughs> katastrofalna, tak. No ja wam powiem, że Szwedzi nie są zbyt wylewnym narodem, więc jeśli pada słowo takie jak chaos czy katastrofa, to już naprawdę musi być katastrofa, naprawdę musi być źle. Według SMHI, to jest taki odpowiednik IMGW szwedzki, to była największa śnieżyca w historii współczesnej Szwecji. Żaden z tych rekordów, które, tak jak powiedziałem, w listopadzie 90 roku padł, nie został do dziś pobity. Natomiast pytanie, jakie to są rekordy? 60-70 centymetrów śniegu to była norma, 98 to był maks, jaki był odnotowany, czyli metr. W dodatku to jeszcze może, oczywiście byłby to kłopot, ale dałoby się jakoś temu zaradzić. Natomiast większym problemem były wiatry, niezwykle silne, 20, nawet 30 metrów na sekundę, to łatwo można przeliczyć, ile to jest kilometrów na godzinę, które powodowały, że co się udało uprzątnąć, to właściwie próżny trud, bo to natychmiast zostało zwracane w to samo miejsce, z którego zostało przymiecione przez tę śnieżycę. Część kraju się w ogóle zatrzymała na parę dni, to znaczy te zawody, które nie były, jak to się w Szwecji mówi, samhällsviktiga, czyli te ważne dla społeczeństwa, czyli takie zawody jak no na przykład medyk, czy pracownik służby zdrowia, czy straż pożarna, czy policja, czy wojsko, które zostało zaangażowane do prac. Czy wymagało się, czy zalecało się jednak pozostawanie w domu. Oczywiście pewnym problemem było też to, że niektórzy już dotarli do pracy. No i w tej pracy na parę dni zostali. To jest historia, do której ja jeszcze wrócę za jakiś czas. Fotografie z tego czasu mówią za siebie, no tego w radiu nie pokażemy, natomiast faktycznie ten metr, no to samochody zasypane po dachy, prawie że jakieś próżne próby odśnieżenia ich, taka ikoniczna fotografia narciarza w Göteborgu, który właśnie na nartach się pod pomnikiem rybaka, to jest taka duża statua w centralnej części Göteborgu, projekt Karla Meisla, też bardzo ciekawy szwedzki rzeźbiarz, pod tą statuą na biegówkach się przemieszcza, bo to był taki jedyny sensowny środek transportu właściwie w tamtym czasie. Wszystko stało, jeśli ktoś miał potrzebę się przemieszczać, akurat to była jedyna możliwość. Samochody, które utknęły w zaspach i zostały tam pozostawione na parę dni. Brak prądu, parędziesiąt, tak się szacuje, 50 tysięcy osób było bez prądu przez te parę dni. Co oczywiście no, energia elektryczna, ale też grzanie no, w takich warunkach śnieżycy Jest to spora komplikacja. I mam jeszcze taki jeden głos z epoki, to jest telefon, on pokazuje powagę sytuacji, bo to jest telefon od słuchacza, który został po drodze gdzieś uwięziony w samochodzie. No i w takim krótkim zgłoszeniu opisywał, jak to z jego perspektywy właśnie tam w okolicach Göteborga wygląda.
Där sitter det en kilometerlång kö framför mig och en oanad lång kö bakom och vi sitter still.
Przede mną jest korek długi na kilometr i niekończąca się kolejka za mną. Stoimy. Jeśli jeszcze trochę popada, to już nie będę mógł otworzyć drzwi.
Nu så har det snöat igen så det är snart jag inte kan få upp sidodörren.
No i takie sytuacje nie były absolutnie odosobnione. W tej części kraju ogłoszono nawet stan klęski żywiołowej. Do pomocy wysłano wojsko, bo te pojazdy gąsienicowe, którymi i teraz dysponuje i wtedy dysponowało wojsko, to były jedyne pojazdy, które mogły się przebić w ogóle przez te śniegi i przez zaspy i dotrzeć do poszkodowanych, czy przynajmniej wstępnie uprzątnąć te miejsca.
Janku, przepraszam, że ci wejdę tutaj w słowo, no bo Szwecja raczej to jest kraj, który jest przyzwyczajony do zimy, prawda?
No dokładnie.
Więc to, dlaczego? Czy jednak coś od tej strony organizacyjnej zarządzania zawiodło, czy po prostu te opady były tak intensywne, że absolutnie no chyba żaden kraj by sobie z tym nie poradził?
I było dokładnie tak, dlatego że to jest też ciekawe w tym roku, jako że to jest okrągła rocznica, sporo się o tym mówi. I to nie jest tak, że taka sytuacja była, że to było nieprzewidywalne zupełnie. To znaczy to się mogło wydarzyć, ale pod pewnymi niezwykle specyficznymi warunkami. I też dlatego, meteorologicznymi warunkami, i też dlatego ta śnieżyca, ona się nie powtórzyła do tej pory. I w przeszłości też nie miała miejsca. Dość powiedzieć, że te rekordy, które padły wtedy, no to one aktualizowały jeszcze te z początku XX wieku w ogóle. I tak jak w roku tam 1900 powiedzmy 5, 10, 20 mówiliśmy o opadach na poziomie 20-30 centymetrów, no to tutaj nagle mieliśmy opad 60, 70, 80 centymetrów. Więc to był ten powód przede wszystkim. Znaczy żywioł, który nadszedł z kierunku dosyć spodziewanego, natomiast o sile niespodziewanej. I o tym się też mówi w tym roku, bo ta 30. rocznica jest takim dobrym momentem, żeby popatrzeć wstecz i się zastanowić. Dużo mówimy o bezpieczeństwie na przykład w ostatnim czasie z oczywistych dosyć powodów. Okazuje się, że wojna nie jest konieczna do tego, żeby sparaliżować kraj, tylko po prostu wystarczy nam śnieg. I to, że mamy linie na przykład wysokiego napięcia, które idą górą, no to jest już jakieś zagrożenie, chociaż może nie zdajemy sobie z tego sprawy tak na co dzień. O tym mówił w mediach, teraz ukazywało się sporo przy tej okazji materiałów. Jeden z takich pracowników Vattenfall, czyli dostawcy prądu, który akurat tego dnia pechowo utknął w pracy, no nie za wiele mógł zrobić w tej jego historii opowieści. On przywołuje taki obraz, że siedział w pracy i śnieg sięgał prawie że po sam szczyt okna.
Wiesz, Janku, ja tak sobie myślę, bo my siedzimy w dosyć nisko położonym pomieszczeniu w studiu, że jakby tak ten śnieg zaczął padać i rzeczywiście ten też 70 centymetrów czy metr nam napadało, to my byśmy stąd nie wyszli.
No to tak, <laughs> niestety. Nie wyszli, tak. No także my byśmy w zasadzie powtórzyli tę historię trochę też, prawda? No ale tak poważnie mówiąc, to daje do myślenia po prostu. Czy przypadkiem nie jest dobra pora, żeby się zacząć zastanawiać nad trochę przekładaniem tej infrastruktury, może pod ziemię, niekoniecznie z myślą o warunkach naturalnych, bo jednak to jest, tak jak mówię i wszyscy zwracają na to uwagę, jednak absolutny wyjątek, ale takie wyjątki mogą też przyjść z innej strony i niekoniecznie mieć związek z pogodą. Dużo wspomnień z tego czasu. Pani, która dziecko urodziła na przykład w tej śnieżycy. Była w drodze do szpitala, ale musiała zawrócić, urodziła dziecko u sąsiada. I to dziecko zresztą teraz też ma swoje dziecko, chociaż ono urodziło się już w szpitalu. Jakiś inny pan Szwed wspominał w takiej audycji wspomnieniowej właśnie o tym czasie, z tego czasu, jak to próbował się dostać do pracy. Był to pomysł dosyć głupi, bo miał jeszcze opony letnie. Wylądował w rowie, oczywiście jeszcze po drodze gdzieś tam wziął dwie autostopowiczki. Udało się sytuację jakoś tam uratować z pomocą obsługi stacji benzynowej, która miała traktor, co też nie jest aż takie może oczywiste i często spotykane. I bardzo dużo jest takich historii. Wiele osób wspomina ten czas, że to były najgorsze dni w ich życiu, to znaczy kraj był częściowo sparaliżowany, ale też nie bardzo było wiadomo, co zrobić ze sobą, no bo jednak, tak jak mówisz, kraj przyzwyczajony zupełnie do, czy jakoś gotowy na takie warunki, ale jednak no nie aż takie.
Mhm.
I to też ciekawie mówi o tym, jak my jesteśmy gotowi na różne kryzysy. Ciekawie, ale myślę, że daje też do myślenia bardzo dużo.
No, mówiąc krótko, niezależnie od postępu technologicznego czy nowoczesnych systemów, w starciu z potęgą natury wciąż jesteśmy tylko ludźmi.
Bezradni,
I
Mm.
to prawda.
warto zawsze mieć przy sobie trochę jedzenia i picia, proszę państwa, tak jak ten kierowca, który utknął na drodze.
Tak. Tak, i narty może też by było dobrze mieć. <laughs>
Ależ opowieść przy tej okazji.
No tak.
Mm.
Ciekawe, czy nas spotka taka śnieżyca w tym roku.
Ja myślę, że nikt nie tęskni za aż taką śnieżycą, chociaż oczywiście są tacy, którzy tęsknią za białym puchem.
No tak, ale słuchajcie, dzisiaj zero chyba było, czy tak nawet leciutko na minusie, prawda?
Na minusie, tak.
Ja to już odczułem, bo oczywiście na rowerze przyjechałem. Niektórzy wariaci też próbowali się na rowerach przebijać przez tę śnieżycę z marnymi skutkami, jak się spodziewacie. No i tak trochę czuję, że chłodnawo się robi i też nie tęsknię za takim śniegiem, prawdę mówiąc.
Mm.
Aż takim.
Janku, a Szwedzi wyciągnęli lekcję z tej lekcji? Żywiołu, która ich dotknęła?
Wiesz, myślę, że takim dobrym testem będzie kolejne tego rodzaju wydarzenie, bo to się wygodnie mówi. My trochę inaczej też na to patrzymy. Tam jest inna jednak infrastruktura z wiadomych przyczyn. No, lata życia w klimacie takim akurat jaki jest, ich i wielu rzeczy nauczyły i do pewnych spraw też przyzwyczaiły. Mowa o bardziej północy pewnie.
Nie wiem. Prawdę mówiąc nie wiem, bo to są takie rzeczy, na które chyba nie da się niestety przygotować.
A przynajmniej w 100%.
W 100%, tak.
Mhm.
Można pewne refleksje mieć w tych kwestiach, jakieś lekcje wyciągać, natomiast myślę, że z naturą się jednak nie wygra. No jesteśmy tylko ludźmi, tak jak mówisz.
Bo w sumie nigdy nie wiemy, czym nas zaskoczy i jakim stopniem.
No właśnie. Tak, czy nie będzie to na przykład 1,10 m śniegu następnym razem?
No i skończyło się refleksją natury ogólnej.
No właśnie, nomen omen natury ogólnej, tak.
Słuchaj, Janku, w Koszalinie śnieży, pisze pani Joanna, coraz mocniej, <laughs> więc być może
Proszę wybaczyć.
Nie strasz, nie strasz.
sikorki już pukają w karmnik. <laughs> Wyobraźcie sobie. Janku, a czy piosenka, którą nam przyniosłeś, nawiązuje jakoś do śniegu?
Oj. Nawiązuję do 30 lat, ale to nie jest o tej śnieżycy. Håkan Hellström, który jest z Göteborga, zresztą też. Fajną płytę wydał w tym roku. Z nim jest, prawdę mówiąc, trochę tak jak z Abbą w roku 70. To znaczy wszyscy wstydzą się przyznać, że go lubią, ale po cichu go słuchają. I dowodem na to jest to, że zapełnił całe Ullevi, czyli taki duży stadion w Göteborgu w tym roku. Kompletnie wyprzedany koncert. Fajną płytę wydał niedawno. No to z takim 30-letnim tytułem i tym 30-leciem w tle sobie możemy posłuchać.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.